Dzierżoniów, wjazd od strony Łagiewnik i Wrocławia. Samochody z różnych miejsc. Tutaj widzę D, Deutschland. Po prawej stronie boisko sportowe. Po lewej stronie cmentarz żydowski. 95 635. W oddali za mgłą widzę pasmo gór Sowich. Widoczność bardzo, bardzo słaba. Po prawej stronie centrum handlowe w miejscu, w którym kiedyś był dworzec autobusowy PKS. Wyjazd z Dzierżoniowa w kierunku Bielawy.